No dawaj, no.
Piona, men.
Całego tego pisa w dupę wsadzę i to jeszcze skórką od tyłu.
A kurwa!
Masz ze swoje.
Czuję to? Moje plecy, misiek, masz wpierdol.
Kurwa, sam kręgosłup.
Fabisz, wyłącz to, bo to już się nagrywa. Znowu wpadam, stara gwardia. Teksty składam na czas, w szklance Ballantine's. Cztery lata, znów oni i znów ja. Chuj w ten czas, chuj w ten hajs. Stopa werbel, bas na nas. Łycha w gębę, czas jest nasz. Kiedy zejdę, time is past, return back. I siemasz, brat.
Wielu tu mówiło, nasz czas przeminął, zobacz ilu w taki sposób tutaj się pomyliło. Ilu dziwi to, A S W na bicie zbici niczym top. Ja widzę to, po latach w górze wisi props. Wisi mi to, co mówili kiedyś na nasz temat, pierdolona werba Łomżyńskiego podziemia, więzi między nami. To nienaruszony schemat, mimo odległości tutaj nadal spaja nas wena.
Wierzyć w nas brat. To jak? Pierwszy raz zdołał złączyć wszystkie drogi, by po latach znów połączyć siły. To jest nasz świat. A jak? Tu czy tam, ważne by zostało w sercu to, co zwykle jest mordercą.
Nie ma takiej wiochy, co bym jej nie zrobił. Rozjebie se łeb, ale polej Kamilowi. Do tego jeszcze trzech łączy wspólny alkoholizm. Sami swoi, nie ma dla nas granic. Chcesz się przekonać, to chodź się z nami napij. Typy z awangardy, jak przed laty znowu. Mimo podłego życia, wspieramy się ziomuś. Mimo war czas rozlicza, ekipa znowu w domu.
Ty to sprawdzaj, bo znowu wchodzę na bit. Awangarda, znów jestem najebany. Gramy rap, brat, palę majka, patrz dynamit. Ile by nie gadać, znowu miazga, wszyscy razem nagrywamy. Może nie pamiętasz, a może nie chcesz. Składamy rymy jak wtedy, gdy jeszcze mówili o werbie, spoko. Hmm, będę tym, kim zechcesz. Mówi Majeś, A S W napierdala. Palimy to jasne, byle dokładnie, jestem tu, daj mi aplauz.
Wierzyć w nas brat. To jak? Pierwszy raz zdołał złączyć wszystkie drogi, by po latach znów połączyć siły. To jest nasz świat. A jak? Tu czy tam, ważne by zostało w sercu to, co zwykle jest mordercą.
Tutaj awangarda oddala elementy, ale nadal zbiera się w jedną całość, potrafi.
I napierdalać z dala rym po rymie, jak pojara sztuka mach, majeś.
Chodź zajarać.
Spojary pojara, najebany znowu. Raba, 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 kozak misiek ma w tłoku.
Gdzie jest barman, który mi nie polewa? Znam go, to jest misiek, on chyba już ucieka.
Pu, pu, pu.
O, pa.
Jo. I to jest to, kurwa.
I w chuj bombki strzelił.
Po tylu, kurwa, pierdolonych jebane w dupę lata.
Misiek uczeka, bo taksi już czeka.
Awangarda! Awangardo!
I kurwa, na ciebie czeka kobieta.
Ba, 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 ba.
A właśnie, Tak jest. Bo jest wiadro na dole, kurwa, w czarnym Cinquecento. I jak będzie słuchał tego kawałka, to się zryje, kurwa.
dwa tysiące piętnaście.
Bo on czeka już dwie godziny, no.
Ale poleje ktoś? Nie.
Je, je!
Alko się leje, leje, leje.
Pu, pu,
Pa, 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 pa.
Ram pa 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 pa.
Rom, po, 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 rom, po, po, po.
O.
I do domu, nie?
Yeah.
Jak to było? A S W Rodzina, A S
Dziękuję kurwa wszystkim.
S W dynastia, A S W
W Dynastia, A S W Brygada, S W
Brygada A S W,
Awangarda.
Awangarda, A S W Rodzina,
A S W Dynastia.
A S W Brygada, A S W Awangarda.
Ale wypadliśmy z bitu troszkę, nie?
Tak, bo się, bo się ten najebali.
Bo wcale nie
Się
Bo
słychać w
najebali.
wypadamy
ogóle, kurwa.
Ja,
kurwa, bo wypadamy już stąd.
Pozdro Chemik, pozdro
Yeah.
Dobra, idziemy, idziemy robić wiochę na dworze.
Chemik, pozdro Balantajs.
uważaj na mojego drinka.
Tak jest.
Strzała, panowie i panie.
Yeah.
dwa tysiące piętnaście i te nagrywanie.
Dobra, dobra, dobra. Peace out. Yeah.
Ja.
Dzięki Fabisz.
Tak jest. Tu się pali studio.
Bum!
O.
Chodź zajarać.
Cio, Fabisz później.
Ty, daliśmy do, radę do końca bitu, nie?
No, można, można.
Nie jest źle.
Puść to, Fabisz. Dobra, już nie nagrywaj, no na chuj to, kurwa, Fabisz. Przestań, przestań, chłopie, stop!
O, chyba.